Witam! Ten film nagrywam 12 grudnia, czyli w przeddzień rocznicy ogłoszenia stanu wojennego, wprowadzenia go przez Radę Państwa, ale też przy tym samym rocznicy internowania, aresztowania Edwarda Gierka. A film będzie, no właśnie, będzie jednym z głównych bohaterów postać Edwarda Gierka, ponieważ film będzie dotyczył wzlotów i upadku Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Dokładniej przyczyny upadku PRL. Dziś jest taki popularny mit, uczony w szkołach, w podstawie programowej, powtarzany w prasie, gdzie popadnie, w artykułach w internecie, powtarzany przez polityków, powtarzany przez ekonomistów i wielce ekspertów, wciąż powtarzany mit, że Polska Ludowa była od samego początku skazana na klęskę przez swój dławiący rozwój ustrój gospodarczy, że ustrój gospodarczy PRL był nieefektywny. I to przez cały okres PRL, że był nieefektywny już w samych swoich założeniach. Taki mit jest dziś powtarzany. Mit ten oczywiście jest powtarzany tak nachalnie właśnie dlatego, że pewne ośrodki mają interes w powtarzaniu, powielaniu tego mitu. A właśnie to są te ośrodki, którym zależy na tym, żeby tak jak od początku III RP gospodarka nasza była oparta na zasadach konsensusu waszyngtońskiego. Konsensusu waszyngtońskiego, o którym film już nagrywałem i będzie o tym, i będzie ten film podany w opisie tego filmu. Tutaj. Więc po to został tworzony ten mit, że same podstawy były niesłuszne. Dlaczego? Dlatego, żeby te zasady konsensusu waszyngtońskiego, które są odwróceniem zasad, na których opierała się gospodarka PRL o 180 stopni, dokładnym zaprzeczeniem, żeby te nowe zasady przedstawić jako lepsze, jako najlepsze. A wszystko, co by odchodziło bardziej w kierunku tego, co było w PRL-u, przedstawić jako źródło zguby gospodarczej i biedy i zapóźnienia.
A i jeszcze mówić, że jeżeli coś w tym modelu neoliberalnym nie działa, jeżeli odnosi on jakieś porażki, to tylko dlatego, że są jakieś pozostałości po modelu PRL. Nie przez to, że sam model neoliberalny jest obarczony ograniczeniami i błędami. Nie, nie, nie. Trzeba zwalić wszystko winę na pozostałości po PRL-u. No i właśnie taki mit jest promowany, żeby tutaj uzasadniać tą politykę gospodarczą, ten ustrój gospodarczy, który jest ustrój oparty na prywatyzacji, na dominacji obcego kapitału zagranicznych korporacji nad Polską, na tym, że Polak jest tylko tanią siłą roboczą dla zachodnich korporacji, dla zachodnich rynków. No i trzeba to, żeby to wyglądało na cud gospodarczy, którym nie jest, o czym mówię w filmie Mit polskiego cudu gospodarczego, też będzie link w opisie, jak nie będzie, to mnie upomnijcie. No i żeby przedstawić tutaj przez kontrast z tym złym PRL-em, gdzie nic się nie rozwijało, nie budowało, gdzie była tłamszona przedsiębiorczość, przez co był tłamszony rozwój gospodarczy. Taka jest narracja. No i ja w swoim filmie już mogę wam zapowiedzieć, że ten film będzie polemiką właśnie z tymi obowiązującymi poglądami na historię gospodarczą Polski. Tak więc, czy był sam w sobie w swoich podstawach, założeniach podstawowych ustrój gospodarczy PRL, czy był błędny w swoich założeniach, podstawach? No to najpierw, żeby odpowiedzieć na to pytanie, powinniśmy przedstawić te podstawy. No i tymi podstawami były trzy zasadnicze reguły, na jakich opierała się gospodarka PRL, które zresztą były też w Konstytucji PRL, w artykule 7 Konstytucji PRL ujęte. No i tak. Pierwsza zasada to jest dominacja kapitału państwowego w gospodarce. No i monopol w strategicznych gałęziach, koncentracja kapitału w rękach państwa. Żeby kapitał był skoncentrowany, wysokie efekty skali i tak dalej. No i żeby było państwowe, a nie należące do na przykład obcych korporacji, które mogą się w każdej chwili zwinąć i wynieść z naszego kraju. Druga zasada to monopol państwa w handlu zagranicznym. Po co? Po to, żeby ustalać korzystne relacje handlowe. To znaczy, po to, żebyśmy na przykład Dużo dóbr konsumpcyjnych sprzedawali, a kupowali dobra inwestycyjne. Żebyśmy pierdoły, które można przeżreć, zamiast je przeżreć, sprzedali, a za te środki kupili maszyny, kupili technologię. To było postępowanie wbrew logice kłaniania się zapotrzebowaniu konsumenta, wbrew logice gospodarki kapitalistycznej. No ale zgodne z interesem, tutaj potrzebą szybkiego rozwoju, szybkiej modernizacji kraju. Trzecia zasada, wiążąca się z tymi dwoma poprzednimi, czyli zasada planowego charakteru gospodarki. Czyli że głównym motorem napędowym rozwoju gospodarczego były państwowe inwestycje. No i że tworząc te państwowe inwestycje, stosowano planowanie w perspektywie wyników nie poszczególnego tam przedsiębiorstwa, tylko w perspektywie wyników gospodarczych całego kraju. No i w perspektywie nie za rok, za 2 lata, tylko w dłuższej perspektywie czasowej. Tak. No i to są te trzy zasadnicze podstawowe zasady ustroju socjalistycznego. I te zasady wdrożono tutaj reformami takimi jak ustawa o nacjonalizacji, jak rozporządzenia o handlu zagranicznym, ustawa o Ministerstwie Handlu Zagranicznego, jak uchwalenie tutaj, utworzenie Komisji Planowania. Więc do 50 roku już te wszystkie podstawy socjalizmu były stworzone. No i tak, i dziś zarzuca się Polsce Ludowej, że przez te właśnie zasady, przez te właśnie trzy zasady, które wcześniej wymieniłem, że było spowolnienie gospodarcze, że przez to z tego, że Polska jest zapóźniona gospodarczo dziś, bo w okresie PRL-u były te trzy zasady. A nadgania teraz zapóźnienie i nadgoni je dzięki odwróceniu tych zasad i zrobieniu dokładnie na odwrót. Tak jak każą eksperci zza oceanu. Czy eksperci, nie wiem, z Brukseli albo, no, z Brukseli albo gdzieś z Waszyngtonu, Chicago czy skądś tam. No i tak się twierdzi, że zapóźnienie jest przez te zasady. No a że jeżeli nawet coś powstawało, jakieś zakłady w PRL-u, to one były nic nie warte, a poza tym cały ten wzrost to był wzrost na kredyt. A poza tym zaraz po wojnie to i tak musiał być wzrost, bo po wojnie zawsze jest odbicie, bo uruchamiają się zakłady, które stały, nie pracowały w czasie wojny.
I w czasie kryzysu. No i przedstawia się, że to było takie do dupy wszystko w tym PRL-u, a teraz jest tak wspaniale. I przedstawia nam się cudowny wynik na przykład produkcji przemysłowej, że po 1989 roku produkcja przemysłowa w Polsce, jej wartość wzrosła czterokrotnie. Czterokrotnie! Czy to jest wielka liczba? Czterokrotnie. Od 89 dane są do 2022. To w skali roku, te ponad 30 lat, to jest tak naprawdę tak 4,4% rocznie wzrostu. No to teraz sobie porównajmy z Polską Ludową. I celowo, żeby nikt się nie przyczepił, wybiorę tutaj ten okres Polski Ludowej, gdzie nie można się przyczepić, że wybieram okres od 1951 do 1970. Dlaczego ten okres? No bo popatrzcie, bo oczywiście do 1951 przyczepią się, że wysoki wzrost to było odbicie po wojnie. Odbicie po wojnie, zagospodarowanie ziem odzyskanych, to nie, to się nie liczy. To nie jest osiągnięcie. No dobrze, dlaczego zaczynam od 1951, kiedy plan sześcioletni zaczął inwestować nie na bazie uruchamiania istniejących sił wytwórczych, tylko na bazie tworzenia już nowych mocy produkcyjnych instalowania. I kiedy już były też, nikt nie powie, że wtedy jeszcze nie było wszystko unacjonalizowane, jeszcze nie było poupaństwawiane, jeszcze to prywaciarze napędzali wzrost. To nikt tego też nie powie, bo ja już mówię 51 rok, czyli już wszystkie te zasady socjalistyczne są wdrożone w ustrój gospodarczy. Ale też zatrzymuję się, nie uwzględniam celowo epoki gierkowskiej i gierkowskiego wysokiego wzrostu, żeby nikt nie zarzucił, że uwzględniam wzrost na kredyt. Ponieważ do czasów Gierka nasz dochód narodowy rósł szybciej niż nasze zadłużenie. Czyli nasze zadłużenie względem jako procent dochodu narodowego w tych pierwszych 20 latach Polski Ludowej, PRL, w tej pierwszej połowie malało.
Właśnie. To teraz wam powiem. Przypomnijcie sobie, dziś 4,4% wzrost produkcji przemysłowej rocznie po 1989 roku. A w latach 1951-1970, w pierwszym dwudziestoleciu PRL, bez zadłużania się na potęgę, bez tutaj jakiegoś efektu odbicia, wtedy nasz wzrost wynosił 10,7% rocznie. Zapamiętajcie tą liczbę. 10,7% rocznie. W takim tempie rósł potencjał przemysłowy Polski Ludowej. Zestawcie sobie z tym marnym 4,4% dziś. A jeszcze musimy wziąć pod uwagę to, że te 4,4%, które dziś się podaje, jest i tak zawyżone. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce Ludowej to 100% praktycznie kapitału w przemyśle stanowił kapitał polski. A dziś 38% kapitału w przemyśle stanowi kapitał zagraniczny. Czyli de facto powinniśmy brać nie 4,4%, nie wzrost czterokrotny, ale tylko 62% z tego. Czyli tylko 2/3 z tego. To jest wzrost naprawdę polskiego przemysłu. Dlaczego to mówię? No dlatego, że taki przemysł zagraniczny, jego wzrost na naszym terenie to nie jest żaden sukces, nie jest to żadne pomnożenie naszego dobrobytu, bo po pierwsze zysk wytworzony leci za granicę do zagranicznych udziałowców, a po drugie, nawet jeżeli on zostaje jako kapitał, to w każdej chwili ten kapitał może być zwinięty na tiry, maszyny na tiry i jadą do siebie albo do jakiegoś kraju o jeszcze tańszej sile roboczej. Więc podawanie tutaj kapitału zagranicznego, jego przyrostu jako przyrostu u nas bogactwa w kraju, to jest trochę tak, jakby mieć małą chatkę biedną na swojej działce i przyjeżdża ci ktoś na tą twoją posesję, tą małą działkę i parkuje na twojej posesji wypasioną furą. I to tak jakby stwierdzić, że twój majątek wzrósł, bo wzrósł o wartość tej zaparkowanej na nim wypasionej fury, która nie jest twoja. To dokładnie takie jest uwzględnianie kapitału zagranicznego w statystykach podawanych nam wzrostu gospodarczego.
Dobrze, więc tak, widzimy tutaj, że gdy była gospodarka oparta na zasadach socjalistycznych, to rósł nasz przemysł, nasza wytwórczość, nasz potencjał gospodarczy rósł ponad dwukrotnie szybciej niż dziś, kiedy jest gospodarka oparta na dokładnie odwrotnych zasadach. I teraz dochodzimy do zasadniczego pytania. Skoro było tak dobrze, to dlaczego to wszystko padło? I to jest bardzo dobre pytanie. Tak więc <clears throat> problemy zaczynają się wraz z ambitnym planem Edwarda Gierka. Gierek miał taki plan, że chciał dalej industrializować Polskę, dalej prowadzić te inwestycje, ale chciał to tak zrobić, żeby ludzie nie odczuli kosztów tych inwestycji. I w tym celu wpadł na pomysł, że będzie te koszty robił tak jakby odroczone w przyszłość, przez to, że będzie to robił na kredyt. Kredyt brany u zachodnich instytucji finansowych, który będzie spłacany eksportem polskich produktów na zachód. No tylko, że i głównym tym produktem miał być węgiel. No tylko, że co się stało? Następuje rok 1975. Otwiera się ponownie kanał Sueski. Skraca się droga morska do krajów zachodnich, z Azji i tak dalej. Skraca się ta droga morska, spadają koszty transportu stamtąd i nagle spada popyt na nasz węgiel. I kończy się zwyżka cen na węgiel. I wpływy, zyski z eksportu tego węgla okazują się być mniejsze niż zakładano. Więc wpływy są mniejsze, ale rata kredytu pozostaje taka jak była. W ogóle się nie zmniejsza. No właśnie. Więc co teraz trzeba zrobić? No, żeby dalej móc spłacić kredyt. Więc, żeby spłacić raty, trzeba było zacząć eksportować na zachód więcej innych dóbr. A jak ich wyeksportować więcej? No to znaczy, żeby wyeksportować ich więcej, to trzeba większą część tych dóbr ściągnąć z rynku krajowego. To znaczy więcej wrzucić na eksport, a mniej przeznaczyć dla konsumentów w kraju.
Czyli mniej rzucić na rynek krajowy. A jak rzucamy mniej na rynek krajowy, to po to, żeby nie było deficytów i kolejek, w których stoisz, stoisz i nie dostajesz towaru na koniec, to trzeba było podnieść ceny. Ale właśnie. No i zaczęli podnosić te ceny. I co było skutkiem podnoszenia cen? Skutkiem podnoszenia cen było kompletne niezrozumienie, przy kompletnym niezrozumieniu społeczeństwa, czemu rząd podnosi te ceny, zaczęły się rozruchy i strajki. I strajki, które prowadziły do tego, że kryzys jeszcze się pogłębiał. A dlaczego? Ano dlatego, że jak wszystko stoi i nie produkuje, to po pierwsze zmniejsza się pula dóbr, czyli zmniejsza się znowu jeszcze bardziej dostępność dóbr u nas na rynku krajowym, a po drugie zmniejsza się eksport, bo nie ma tych dóbr, więc nie ma ani czego wrzucić na rynek krajowy, ani nie ma czego wyeksportować. A jak zmniejsza się eksport, to znowu zwiększa się ta luka między wpływami z eksportu a ratą kredytu. I znowu zadłużenie rośnie i rośnie i rośnie i rośnie. I zaczyna tak eksplodować. Więc już w tym 1980 roku to w ogóle to zadłużenie eksplodowało i później w późniejszym okresie tylko się kumulowało. Jakby tego było mało, no to już zaczęły się pewne interesy, brak wiary w ten socjalizm, coraz więcej partykularnych interesów i zaczęto podkopywać w ogóle te socjalistyczne zasady ustroju w latach 80. Bo w latach 80. na przykład już zaczęto odchodzić od zasady gospodarki planowej. Gdy uchwalono nową ustawę o przedsiębiorstwach państwowych, która dawała przedsiębiorstwom autonomię, a później ta autonomia w latach 90. przekształciła się w to, że na majątku tych przedsiębiorstw uwłaszczyli się ludzie, którzy nimi zarządzali. Więc tu już był ten rozpad tego systemu. I tak, Gierek zawinił swoim optymizmem, swoją naiwną wiarą w pokojowe intencje Zachodu. Ale czy myśmy nie zawinili też jako społeczeństwo? Społeczeństwo zawiniło. Społeczeństwo okazało się lekkomyślne. I za swoim liderem szło tylko wtedy, kiedy było dobrze. A jak zaczynały się problemy, to było porzucanie lidera. <clears throat> No właśnie. I społeczeństwo zaczęło myśleć tylko o tym, żeby mieć tu i teraz dobrze.
Takie podejście to nie jest podejście socjalistyczne. Podejście socjalistyczne to jest myślenie wspólnotowe. O wspólnocie ludzi pracy. A myślenie o wspólnocie ludzi pracy to nie jest myślenie tylko tu i teraz, żeby ludzie pracy mieli dobrze. To jest myślenie o tym, żeby zachować w jak najlepszym stanie dziedzictwo przeszłych pokoleń ludzi pracy, a jednocześnie, żeby w jak najlepszym stanie zabezpieczyć, oddać jak najwięcej i zbudować jak najlepszą przyszłość z myślą o przyszłych pokoleniach ludzi pracy. Na przykład właśnie o nas, o których ci, którzy tam protestowali, strajkowali, nie myśleli. O czym zresztą też nagrałem film i też będzie w opisie. O postulatach sierpniowych, jaka to była brak wyrazu troski pokolenia pracowników, robotników z pokolenia naszych dziadków czy rodziców, którzy o przyszłe pokolenia nie wykazali w tamtych latach troski. Tak więc widzimy, że przez te pierwsze 20 lat szło dobrze. Zasady socjalistyczne się sprawdzały. W ramach tych zasad była realizowana sprawna polityka gospodarcza. Więc pierwsza połowa PRL poszła dobrze. A druga połowa PRL poszła źle nie przez te zasady gospodarki socjalistycznej, nie przez zasady gospodarcze PRL, a właśnie pomimo tych zasad, pomimo tych zasad gospodarki socjalistycznej, które stwarzały dużo lepsze możliwości dla rozwoju niż zasady obecnie istniejące, to pomimo tych stwarzających dużo większe szanse zasad, ten cały potencjał został zmarnowany przez głupią politykę. Głupią politykę władz, ale też głupie podejście społeczeństwa. Tak więc, czy PRL, projekt socjalistyczny był skazany na porażkę? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Wręcz przeciwnie. Dawał dużo większe szanse, dużo większe możliwości rozwoju gospodarczego niż ustrój obecny. A poniósł porażkę nie przez to, że sam ustrój był zły, ale przez głupotę ludzi działających w ramach tego ustroju, którzy w dowolnym ustroju głupota jest szkodliwa.
I nieważne, jak dobry mamy ustrój, jeżeli ludzie są głupi, to nic z tego nie wyjdzie. Ale to, że głupi ludzie rozpieprzają dobry ustrój gospodarczy, jeżeli głupi ludzie go rozpieprzają, to nie znaczy, że sam ustrój gospodarczy był zły. Tak więc odpowiedź na pytanie brzmi, czy były? Nie, nie było to w podstawach PRL. Ustrój gospodarczy socjalistyczny stwarzał dużo lepsze warunki dla rozwoju niż ustrój obecny. A mimo to przez głupią politykę zostały te szanse zaprzepaszczone. Tak więc ja chciałbym podzielić się, przypomnieć, jakie przyrzeczenie dałem mojemu dziadkowi nad trumną, kiedy umarł. I no, on był oddany właśnie tej swojej Polsce, Polsce Ludowej. I ja mu dałem takie przyrzeczenie. Dziadku, następnym razem zrobimy to lepiej. I tu chcę zwrócić na to uwagę. Nie zrobimy to samo, nie tylko odbudujemy Polskę Ludową, ale odbudujemy ją jeszcze lepszą, ucząc się na doświadczeniach, biorąc i konserwując wszystko to, co było dobre, a unikając powtarzania błędów przeszłości.